Witam Was serdecznie. Poniedziałek, już wieczór. Słuchajcie, próbowałem Wam już trzecie auto nagrać, ale coś mi nie wychodziło. Nie wychodziło mi dlatego, że Scenic, miałem Wam pokazać, co tam robić, a się okazało, że to była bzdura, więc nie było sensu tego nagrywać. Następne chciałem Wam pokazać jeszcze jedną płukankę, którą mieliśmy wykonać, też testowo, ale tym razem w dieslu. Też się nie udało, bo się okazało, że właściciel ma za dużo paliwa. Bo jest tam jakaś procedura tego, żeby było około 20 litrów paliwa i tak dalej, i tak dalej. No i jest na tyle późno, że nie mogliśmy jeszcze nawet dostać filtra paliwa ani filtra oleju. Także to musimy przełożyć na inny dzień, ale jeszcze Wam coś dzisiaj nagram. Mamy tutaj na podnośniku Kiję. To jest Kia Ceed, tak?
Ceed.
Ceed, dobrze. Marcel już rozbiera tutaj łączniki. Pójdę na drugą stronę i Wam pokażę, co musimy zrobić. Będziemy wyciągać całego MacPhersona. A, światła nie mam? Dobra, tak trochę dalej stanę. Całego MacPhersona, słuchajcie, wyciągamy, dlatego że z tamtej strony jest uszkodzone łożysko. A dokładnie jak skręca kierownicą właściciel, no to to łożysko tam obciera, zaciera się. Także musimy wymienić to łożysko razem z gumą. I z tej strony tak samo. Także bierzemy się, demontujemy sobie to wszystko i wymieniamy. Więc co Marcel robi najpierw? Elegancko odkręca łączniki stabilizatora. Potem będziemy przechodzić na to, żeby co? Podpinać sobie tutaj te wszystkie przewody, które tutaj się znajdują. Tak, to wszystko musimy poodpinać. I następną rzeczą będzie rozpięcie tutaj tych dwóch śrub. A co dalej, to będę w międzyczasie Wam pokazywał. A łączniki chyba były niedawno wymieniane, jak tak ładnie poszły.
No przez nas.
Aha, widzicie. A, właśnie! Tak, to jest taki Kia Ceed, co myśmy robili pierwszą płukankę. Tak, właśnie. O, Marcel będzie wyciągał tutaj, ja Wam powiem trochę. Właściciel przyjechał właśnie tą Kią Ceed. Co mówił na temat tej płukanki jeszcze, którą żeśmy używali za pierwszym razem, jeszcze wcześniej, wcześniej, wcześniej. Jest w szoku. Dlaczego? Dlatego, że od początku jak nabył to auto, to z rana przy porannym rozruchu rzęził mu tak jakby łańcuch rozrządu. Mówi, po zastosowaniu tej płukanki pojeździł sobie jakiś tam czas, ustało, nie ma tego rzężenia, zadowolony, że rzężenie zanikło. Tak, między innymi właśnie taka Kia Ceed mówi Wam, że płukanki to nie jest nic złego, a wręcz przeciwnie, coś dobrego. Najprawdopodobniej napinacz gdzieś tam miał jakiś syfek, paprocha, nie wiem, cokolwiek takiego, może kawałek nagaru. I po przeczyszczeniu sobie tego napinacza tą płukanką wróciła ta sprężystość tego napinacza, no i łańcuch się teraz normalnie napina, tak jak być powinno.
Pomogło? Fajnie, że pomogło. Dobra, my działamy tutaj nad tym autem, a Was zapraszam oczywiście na materiał. Wiecie co, Marcel się spieszy chyba, nie wiem, może do żony, może do dzieci. Zacząłem Wam gadać o pukance, a on już tu wszystko porozbierał. Nie pozwoli nic nagrać.
Przymierzać.
Nic Wam nie pozwoli nagrać. Ten przewód tutaj już odkręcił. Następny tutaj przewód hamulcowy odkręcił. Tak, mamy to uwolnione. Teraz odkręcamy sobie tutaj te dwie śruby od MacPhersona. I on oczywiście nam odejdzie. Potem opuścimy sobie auto i na górze mamy trzy nakrętki, które też odkręcimy. No i całego tego MacPhersona wyciągniemy.
Dorzuć do piekarnika. Daj mi tertytę. Aha, nie ma do czego.
Dobrze. Mamy już tutaj wykręconego tego MacPhersona od dołu. Tutaj przy zwrotnicy. No i co? Będziemy teraz opuszczać go na dół. Dobra, opuszczamy auto na dół. I tutaj teraz możecie zauważyć, sobie ten dekielek zdejmiemy. Nie wykręcajcie tej śruby, absolutnie. Tej nie wykręcacie. Wykręcacie te trzy śruby. Jak wykręcicie tą, to nagle się zdziwicie, jak wam sprężyna odskoczy.
Nie wykręcacie jak ja to.
Dobra, wykręcamy te trzy nakrętki. A dlaczego to mówię? Bo ten gamoń to zrobił kiedyś. Się pomylił, zamiast wykręcić jedną taką, to wykręcił tą tutaj <laughs> od amortyzatora i się zdziwił, że mu sprężyna dołem jakoś wyskoczyła. Dobra, działamy.
Pamiętasz? No, to ci ją zrzucę.
Nie możesz.
Ja pierdyk.
Co? Spadło gdzieś?
Śruba gdzieś uciekła. Masz?
No.
Gdzie jest łamaniec?
Dobrze. Nie to, że on sobie stoi w imadle i tu go będę rozbierał, absolutnie nie. Słuchajcie, tu bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo podstawa. Nawet nie myślcie o tym, żeby sobie tak wykręcać tą śrubę, która tutaj się znajduje. Jak ta sprężyna wystrzeli, to wam tylko zrobi mega krzywdę. Albo używajcie do tego, ja nie wiem gdzie mam, bo my tak nie korzystamy. Zaraz wam pokażę. Takie ściski. Marcel, jakbyś znalazł jeden ścisk, to byś pokazał na próbę. Ten wiesz, taki ręczny co jest. Używajcie do tych sprężyn. Gdzieś zaraz znajdę te ściski, to wam pokażę te ściski. Zaraz pójdę, popatrzę. Już jestem i teraz tak. Albo używacie sobie takich ścisków ręczne. One są mało wygodne niestety, ale to wam wystarczy w zupełności. Jeżeli będziecie używać takich ścisków, to już jest na tyle bezpieczne. Oczywiście sztuk dwa, jedna z jednej, druga z drugiej. I wtedy sobie ściskacie tą sprężynę, tak? Bo tak jak mówię, słuchajcie, zrobić sobie krzywdę to jest nie sztuka. Żadnymi cudami, jakimiś drutami, trytytkami, nawet nie myślcie o tym, żeby to związywać. My tego nie używamy, bo to by cały dzień zajęło nam po prostu skręcanie i wkręcanie. A jak nieraz się trafi tak, że mamy po prostu, nie wiem, 4 samochody, w których musimy sprężyny ściągać, no to byśmy po prostu tutaj, no, ręce by nam poodpadały. My używamy innego sprzętu, którego zaraz wam pokażę. Widzieliście już na pewno na kanale. Tu, słuchajcie, łożysko jest zatarte. Ja nie wiem, czy wy to usłyszycie, ale słychać, jest zatarte łożysko, także wymieniamy je i montujemy z powrotem. Zaraz drugą stroną też się będziemy zajmować. Wkładam kamerę na głowę i będę wszystko pokazywał wam po kolei, co jak to rozebrać. Ale mówię, dla bezpieczeństwa, wielkiego bezpieczeństwa, ja was o to proszę. Nie kombinujcie tutaj z tą sprężyną, bo ona was zabije nawet. Dobra. Tu moją rękę?
Też.
Tu. Tu, tu, tu.
Też.
<laughs> Dobra, na dół. Daj mi to tutaj. Ja tylko to zdejmuję i wkładam.
Proszę cię.
No ale żeś nie rozpakował.
Śrubki biorę w kielnie.
Dobra. Jak widzicie, my mamy taki przyrząd. Też nie jest jakiś tam super bezpieczny, no ale jest w miarę szybki. Niestety przy tych pracach najlepiej się wyposażyć w jakiś taki bardziej bezpieczniejszy sprzęt. Ten to ja mam wrażenie, że kiedyś potrafi stąd wyskoczyć sprężyna i się zrobią problemy. Dobra.
No, nie powiem, żeby to była mała sprężyna.
No ale...
A to źle będzie, panowie.
No będzie źle. O, tak. Dobra, ściskaj bardziej.
Tak szczerze mówiąc, można za to złapać.
Tak? A ja tam wolę się nie łapać za to. No, ściskaj, ściskaj. Za dużo zjechane. No.
Już?
Ciśnij.
To już powinno być luźno.
Jest luźno, jest. Dobra.
O.
Coś odbiło.
No.
Ale co?
To jakby wyskoczyło.
To no nie, przesunęło się.
Nie, nie, nie. Sprężyna jest na swoim miejscu. Ale to jakby wyskoczyło. Nagle.
Ściśnij jeszcze. O, dobra. Śrubę mamy nową, czy nie?
Nie. W tym zestawie nie było.
To mamy.
To mamy i łożysko.
A gumę?
Co ty takich rzeczy?
I tylko to?
No.
Nie, to z całością.
Śrubokręt mi się przydał, tam jest na górze.
Jest, poszło. Czyli tak, łożysko, gancnoje i to.
Mhm.
Tak? Śruby nie było nowej.
Nie. Były tylko te trzy na górę.
Okej. Chyba jeszcze. Prawda?
Może lekko opuścić i wtedy, wiesz?
Nie dociągnę wtedy.
Nie?
Ja bym jeszcze ścisnął. O, dużo nie ściśniesz. O.
Nie obracało. No.
Nie wiem, czy to jeszcze, czy nie. A, panie. O, tak masz mieć. I tak trzymaj. Ja jeszcze dokręcę. No wiesz? Jesteśmy w domu.
Co masz?
Czekaj, jak ja to ustawię, no.
I co?
No jeszcze. Trzymaj.